Siemano, dzisiaj troszkę bałagan, bo troszkę sobie sprzątam. Stwierdziłem, że po prostu wszystko wypierdolę na, na ziemię i poukładam sobie wszystkie narzędzia swoje od nowa, żeby moja praca szła sprawniej i szybciej. A teraz opowiem wam, co tu się wydarzyło. Otóż mój stary, stary tester, który tutaj widzicie, wyzionął ducha, więc robimy sobie nowy, wszystko ładnie ten, wszystko ładnie przygotowane. Byłem w Dżajnas Customs, Dżajnas pospawał mi i tutaj ten, tutaj, żeby zrobić to porządnie, żeby nie było, że mam poklejone coś tam taśmą, to sobie elegancko skręcimy, nałożymy tutaj tą, tą buteleczkę naszą i lewareczek będzie ten, lewareczek będzie elegancki, sfery będą testowane bez żadnych ten, bez żadnych problemów, że coś mi tam gdzieś ścieknie, kapie, będzie wszystko ładnie, estetycznie. Tutaj też sobie szykuję nowe te, nowe miejsce, żeby jeszcze sprawniej działać z tym wszystkim. To kareczkę, którą tutaj miałem, sobie na razie wywaliłem. Tu będzie moje po prostu mokre miejsce, e, gdzie są gruchy. Wywaliłem i madło na drugą stronę, żeby ten, żeby wszelkie opiłki, wszelkie jakieś tam wióry podczas ten, podczas obcinania grzybka, żeby sobie to wszystko ładnie na, na bok e, uciekało. Sobie półeczka, półeczka zmieniona, tutaj będzie półeczka na moje elektronarzędzia. No i co? I zaraz sobie ten, zaraz sobie to, co tutaj Dżajnas mi wykonał, sobie poskładamy. Tutaj na to przyjdzie tak o cyk. To będzie trzeba wszystko ładnie odtłuścić, poskręcać. Świeży ten, świeży L D S-ik już czeka, zalejemy lewarek świeżym L D S-ikiem, nie będziemy lać żadnego taniego płynu hydraulicznego, bo to przy, przecież nie może być lipy. A jeśli macie jakiegoś fajnego, ciekawego gruza, chcecie zmienić w nim kolor, chcecie mieć głośniejszy wydech, to daję wam tutaj właśnie kontakt do mojego sąsiada właśnie Dżajnasa, który ten, który spawa wydechy z nierdzewki, który mal, mal, maluje gruzy i w ogóle e, tam jest po prostu warsztat cudów. I jeszcze jeśli jesteście zainteresowani, e, to mogę zrobić wjazd do niego na, na, na warsztat i pokażę, co, co, co ten wariat tam robi, bo tam naprawdę się dzieją bardzo ciekawe rzeczy. A teraz was pozdrawiam. Do następnego. Idę ten, idę sprzątać dalej. I co? I mamy jedną C pięć do, do ogarnięcia. Może ją wam pokażę, może nie. Dajcie znać, czy chcecie widzieć, co tu się dzieje. Wyostrz dobrze.